Chcesz montować filmy wideo samodzielnie? Nie wiesz, jak się do tego zabrać, jaki program do tego wybrać, jak to w jedyny słuszny sposób połączyć, aby miało ręce i nogi? Nie martw się tym. Zapraszam Cię w takim razie w podróż. W podróż z punktu A do B, gdzie punktem A jest miejsce, kiedy to wyjmujesz kartę pamięci ze swojego sprzętu. Nieistotne, czy to jest smartfon, aparat, kamera. I nie wiesz, co z tym zrobić, do punktu B, gdzie zaczniesz tworzyć samodzielnie, swobodnie, przykuwające filmy wideo, które przykuwają uwagę Twoich odbiorców. Dlatego też teraz pragnę zaprosić Cię do mojego bezpłatnego kursu wideo w bezpłatnym programie do edycji filmów, jakim jest DaVinci Resolve. Program, mimo że jest darmowy, to ma zaawansowane możliwości, a przede wszystkim jest stabilny, jest ze sprawdzonego źródła, jest stale rozwijany i jest przyszłościowy. Sprawdzona i rzetelna wiedza w skompresowanej formie, potwierdzona wieloletnią praktyką, pomoże Ci ujaśnić ten program oraz zasady i schematy edycji wideo. Dzięki temu wszystko stanie się prostsze, a Twoje przyciągające filmy nie tylko zadziwią Ciebie, ale też Twoich odbiorców. Zamknięta platforma edukacyjna pozwoli Ci na naukę w jednym miejscu sprawdzonymi metodami, sprawdzonymi schematami w ekspresowym tempie. Cześć, nazywam się Bartosz Bartczak, wideoninja i od kilkunastu lat tworzę treści wideo. Pomagam przedsiębiorczym osobom tworzyć nienaganne treści wideo za pomocą sprawdzonej i rzetelnej wiedzy w skompresowanej formie. Wejdź w link w opisie, podaj swoje dane, aby otrzymać darmowy dostęp do kursu na platformie. Ucz się i twórz swobodnie samemu filmy wideo. Dla siebie, dla Twojej firmy, dla Twoich odbiorców. Zapisz się już teraz, nim minie okazja na możliwość darmowego dołączenia do kursu.